Ksiaze Andrzej upokorzony przez Karola. Król mu, gdzie jest jego miejsce? Ksiaze Andrzej po smierci królowej nie ma latwego zycia. Nie od dzis wiadomo, że Karol III i ksiaze William byli tymi, którzy zabiegali o pozbawienie ksiecia Yorku prawa do poslugiwania się tytulem ksiazecym. Teraz król pozbawil brata czegos jeszcze. Jak Andrzej zniesie to upokorzenie? O tym miejscu brytyjskie tabloidy rozpisywały się na początku 2022 roku. Chodzi o apartament 62-letniego ksiecia Andrzeja w jego rodzinnym domu, czyli pałacu Buckingham. Mieszkał w nim jako kawaler, potem przez chwilę także z żona Sarah Ferguson. A po rozwodzie używał pokój w pałacu jako garsonierę. Podobno sprowadzał tu kochanki m. In supermodelkę Caprice i doprowadzał do placzu pokojówki swoimi wymaganiami. Na tej liście znalazło się m.in. układanie trzech ulubionych pluszaków ksiecia na konkretnych miejscach w jego lusku. Jeśli znalazły się gdzieś indziej, Andrzej wpadał w furię i wrzeszczał na personel. Skompromitowany ksiaze Andrzej wciąż korzysta z celodobowej ochrony policji. Brytyjczycy są oburzeni. Teraz zdyskredytowany ksiaze musi znaleźć nowe mieszkanie dla swojej kolekcji misi. Brat wykopał go bowiem z pałacu. Oficjalnie rzeczy Andrzeja zostały usunięte z apartamentu z powodu remontu. The Sun donosi jednak, że nigdy tam już nie powróca, a przynajmniej nie za panowania jego brata. Ksieciu rzekomo powiedziano, że podczas swoich wizyt w Londynie może zatrzymać się w St. James Palace, który jest najstarszym londyńskim palacem i nie posiada takich wygód, jak pałac Buckingham. Niedawno media informowały, że Andrzej zamierza podważyć ugodę, która zawarł z Virginia Giuffre. 39-latka twierdzi, że gdy była nieletnia, uprawiał z nią seks. Giuffre jest jedna z kobiet, które oskarżyły zmarłego pedofila, a zarazem przyjaciela ksiecia Jeffrey'a Epsteina o straszycielstwo, pedofilię i handel ludźmi.